Cześć, nazywam się Wojtek Seweryn i chciałbym się z wami podzielić fragmentem, który ostatnio przeczytałem. Jest on zapisany w Przypowieściach Salomona w rozdziale drugim, w wersetach od jeden do siedmiu. Jeśli posłuchasz, mój synu, moich słów i zachowasz przy sobie przykazania, nastawiając swoje ucho na mądrość, nakłaniając swe serce do badania. Jeśli zechcesz zawezwać rozum i ku rozsądkowi skierujesz swój głos, jeśli będziesz ich szukał jak srebra i poszukiwał jak skarbów ukrytych, wtedy, wtedy pojmiesz sens bojaźni Pana i dojdziesz do poznania Boga, ponieważ to Pan daje mądrość, od Niego pochodzi poznanie i zrozumienie. On zachowuje zwycięstwo dla prawych, niczym tarczą osłania nienagannych. To jest ciekawe, bo to jest księga, która opowiada o mądrości. Czym jest de facto mądrość? W słowniku jest napisane chociażby, to na tym będę bazował, że, wiedza, że to jest wiedza nabyta przez naukę lub doświadczenie i umiejętności wykorzystania. Więc myślę sobie, że to tak naprawdę daje ciekawą perspektywę dla naszej, dla naszej wiary, naszego chodzenia z Bogiem, że to tak naprawdę jest zdobywanie wiedzy, że to jest zdobywanie mądrości, umiejętności chodzenia po prostu przez życie z Bogiem. Więc, więc to moim zdaniem to jest taka duża motywacja dla, dla naszej, dla naszej właśnie wiary, dla, naszej, dla naszego chodzenia z Bogiem, więc przez to, że wierzymy, przez to, że ufamy Mu, że ufamy Jego przykazaniom, możemy zdobywać mądrość i możemy wiedzieć, co, co de facto zrobić w pewnych sytuacjach, mając kogoś mądrego przy nas, Boga. Mam również do, do Was dwa pytania, które sobie przemyślicie. Co to dla nas może oznaczać, że Bóg jest mądrością? Co to nam da? Oraz jak Ty możesz poszerzać swoją mądrość tak, żeby z Panem radzić sobie w wielu różnych sytuacjach? Dzięki, cześć.